O. Hmm. Tak. Poczekaj, to też podłączę bateryjkę, tak? Podłączymy bateryjkę. Dobra. Włączysz, włączysz światełko? Alicja, włącz.
O.
Jest podłączona bateria.
Nie.
Nie działa.
Yes.
O, działa. O. A teraz pokręć, zobaczymy, czy zoom działa.
Mm.
Działa. O. Tu światełko.
O nie. O nie. O nie.
Tu jest bateria. Tu pudełko. Pokaż, Alicja, co jest w pudełeczku. Pokaż, co tam jest w pudełeczku. Coś, coś takiego, klamp taki. Tak, i jest, jest jeszcze ładowarka.
Oji.
Mhm.
Aji.
Tak, to się podłącza. Mhm. A weź wyłącz światełko, pokaż tatusiowi. Wyłączysz? Wyłącz.
Tyle.
Mhm, weź wyłącz. Czekaj, może ci pomogę.